Można się tutaj spierać o różnego rodzaju definicje, szczegóły, co jest lasem ochronnym, a co nie. Ja myślę, że tutaj po prostu całkowicie różnimy się w kwestii pewnej filozofii, podejścia do tego lasu. Jakim lasem ta puszcza ma być? Czy lasem gospodarczym, takim, z którego po prostu wywozimy setki tysięcy metrów sześciennych drzewa, czy też po prostu unikatowym, cennym lasem podmiejskim, który zostawiamy w spokoju. Przecież nikt mnie nie przekona do tego, bo nie ma żadnych racjonalnych argumentów, że jeżeli wyłączymy z gospodarki leśnej Puszczę Bukową, a przynajmniej jej taką najcenniejszą część, to zawali się gospodarka lasów państwowych, gospodarka Polski, nie będzie na papier, biurka i tym podobne rzeczy.